Siema, jestem Birut, to jest kolejny odcinek na moim kanale. No i dzisiaj, jak widzicie, Lech Poznań w lidze chińskiej, eksperyment w FIFA 22. Na czym będzie polegać? No w sumie prosta rzecz, po prostu przeniosłem Lech Poznań do ligi chińskiej, Chinese Super League tak zwane. No i zobaczymy sobie, jak poradzi sobie klub z Poznania, czy wygrają ligę, jak poradzą sobie w Pucharze Chin. Tego wszystkiego dowiemy się już dzisiaj. Także jak widzicie, no mamy Lech Poznań już przeniesiony. Mamy tutaj takie zespoły jak Henan, Songshan, Shanghai Port, znany myślę chyba najbardziej, albo no może nie najbardziej, najbardziej znany jest raczej Guangzhou Evergrande. Także wiele zespołów, ja kojarzę może cztery, tak myślę mniej więcej. Tutaj mamy teraz skład Lecha Poznań, jak widzicie, żadnych transferów nie robię. Jeżeli będą potrzebne, to zrobię je w styczniu, ale póki co gramy takim składem, jaki w rzeczywistości ma Lech Poznań, a właściwie no ma w FIFA, bo nie wiem, jak w sumie ma w rzeczywistości. Pierwszy mecz, Henan Songshan na wyjeździe. Zobaczmy, symulujemy i 3-1. No niestety, co ja gadam? <laughs> Jakie niestety? No wygraliśmy 3. <laughs> Halo, żadnym impostorem nie jestem. Dobrze, wygrałem 3-1 w marcu. Mamy zwycięstwo, nie wiem z kim. 5-1 przegrywamy z nie wiem z kim. I remis. I kolejny remis tutaj z jakimś zielonym herbem. Tamten był chyba Shanghai, tak? Czy coś takiego. Kurde, zapomniałem tych nazw. Guangzhou, o, chyba. Nie wiem, widzowie. W każdym razie po prostu widzieliście wyniki, to powinno wam starczyć. Następny mecz robimy zmiany, bo Ishak jest mega zmęczony, więc tutaj poczynię parę rotacji, troszkę zmian. No i zobaczymy, jak uda się, czy uda się wygrać to spotkanie. Niestety odebrałem szansę Lechowi zdobycia mistrzostwa na ich setny rok istnienia bodajże. Aj, przegrywamy 2-1 z Shenzhen FC, oczywiście Mistrzostwa Polski, także ewentualnie zdobędą Mistrzostwo Chin w swoim setnym roku. No niestety, przepraszam wszystkich kibiców Lecha, jeżeli Mistrzostwo Polski znaczy dla was więcej niż Mistrzostwo Chin, sorki. Mamy, jak widzicie, puchar i jest to nietypowy układ, ponieważ mamy tabelę, tak? To nie jest spotykane zbyt często w Europie, o ile w ogóle takie coś istnieje w Europie. Istnieje w niższych ligach angielskich, o, to na pewno, ale jest to rzadkie, także mamy spotkanie z Al-Shabaab, to nie jest chyba chiński zespół, to jest chyba jakiś arabski zespół. Może to jest jakiś puchar międzynarodowy? W sumie nie wiem do końca. Zobaczmy, w każdym razie wygrywamy 2-1, no i dwa gole naszego strikera, naszej dziewiątki, Ishak, brawo, brawo. No właśnie, to jest bardzo dobry transfer Lecha Poznań, tak swoją drogą. Bardzo ładnie u nich gra, ja tylko wiecie, na statystykach bazuję, ale no, wiecie, dobrze to wygląda, ale słabo wygląda nasza aktualna pozycja w tabeli. No i nie wiem, czy zmieni się to w kwietniu, bo dwie porażki, dwa remisy, dwa zwycięstwa w tym w pucharze. Także wydaje mi się, że w pucharze mamy dosyć stabilną sytuację, a w lidze 10. miejsce i jeden zaległy mecz z Guangzhou Evergrande. Właściwie to kiedyś było Evergrande, teraz jest FC. Do końca nie wiem, jak to wygląda. Będę mówić Evergrande, bo tak się przyzwyczaiłem.
Zmiany, jak widzicie, Balua ponownie wchodzi, Amaral, na miniaturce znajdujący się zawodnik. No i parę zmian i zobaczymy sobie, jak poradzimy sobie z Guangzhou u siebie. Jest tu kilku znanych zawodników, <laughs> oczywiście żartuję. 2-0, Kownacki i Rebocho, bardzo fajnie. No i zobaczmy. Obecnie po 10 spotkaniach jest szóste miejsce, mała strata tam do podium, ale ja bym chciał zobaczyć jedną rzecz. Jak wyglądają składy, bo skoro my sobie nie radzimy w lidze chińskiej tak do końca, to jakie oni mają składy? Dwie gwiazdki, pół, półtora, dwie. Guangzhou ma tylko półtora gwiazdki? Co? W ogóle nie ma żadnego Europejczyka, oni chyba się wyprzedali. My mamy trzy gwiazdki. Widzowie, no coś jest nie tak. Ewidentnie pan Janusz, trener, nie wiem jak ma nazwisko, nie pamiętam, nie radzi sobie w tym Lechu, więc coś jest nie tak. Janusz Kosmek, no póki co nie wróży to dobrze. Z takim składem Lech powinien dominować tą ligę. A my jesteśmy na szóstym miejscu, widzowie, i wygląda to bardzo słabo. Shanghai Port na pierwszym miejscu, 11 punktów przewagi nad nami. Duża różnica. Będzie ciężko to nadrobić, ale mamy jeszcze na to 20 spotkań, także wszystko jest możliwe. No i spotkanie z Wuhan FC, bardzo niebezpieczne spotkanie, myślę, że wszyscy wiedzą dlaczego. Zobaczmy, na wyjeździe. No i Lech Poznań wygrywa 2-0, Ishak i Kamiński. Udało się, 3 punkty dla nas, no ale Wuhan miało sytuację, 4 strzały, 4, znaczy jedna okazja, nie wiem jak to w sumie wygląda. No a z Guangzhou City wygrywamy 3-1, także powrót Lecha Poznań, powrót na podium, myślę, że teraz to będzie możliwe, że po tych spotkaniach możemy być na podium, aczkolwiek tutaj wiecie, symuluję w kalendarzu, tutaj macie wyniki z czerwca, z maja pominąłem, bo to też nie jest ważne, żeby wiedzieć każdy wynik spotkania, no bo szczerze mnie to tak średnio <laughs> interesuje, czy w konkretnym spotkaniu wygraliśmy, czy nie. No ale cóż, zobaczmy, które tam było miejsce w tabeli. Aha, przepraszam. Miejsce w tabeli zaraz. Najpierw zobaczymy transfery, ja dogrywam głos osobno, więc mogą być takie faile. W każdym razie mamy dwóch zawodników, jeden z Korei, drugi z Chin. Oboje doświadczeni w lidze chińskiej. No i za pierwszego SPD Son Yun Ho proponuje Artura Sobiecha i 800 tysięcy euro. No i SD Taishan zgadzają się, także osłabiamy z ligowych rywali. No, wzmacniając Sobiechem, nie wiem, czy to jest dobry wybór, to się okaże. No i teraz Tang Miao, CPS 71 overalla, no oni chcą 2,1 miliona za niego. Janusz Kosmek zgadza się, Janusz Kosmek jest szefem, widać, że ma no, głęboki portfel. Ja tutaj sobie zlecę negocjacje kontraktu z nimi, troszkę obniżę, bo to wiecie, nie będą zarabiać aż takiej kasy u nas. Bardzo podobni do siebie obywatele wschodnich wschodniego świata, <laughs> wschodnich państw <laughs> chyba, nie wiem, wiecie, o co chodzi. W lidze jesteśmy na drugim miejscu, także udało się wrócić na podium i mamy już tylko 3 punkty straty do Shanghai Port, ale jest tu niebezpiecznie ciasno. Jak widzicie, Ishak na trzecim miejscu, jeśli chodzi o królów strzelców, jest tu niebezpiecznie ciasno. Aha, przepraszam, tutaj, znaczy nadal jest ciasno, ale nie zdążyłem tutaj dokończyć, jak widzicie. Drugie miejsce nadal. No i czy wygramy z Qingdao FC? No, na ataku jest Alessandrini i Radonić, także Europejczycy. Nie spodziewałem się ich, nie ukrywam. No i zobaczmy, 3-2, Tiba, Douglas i Amaral, czyli nasza gwiazda chyba portugalska bodajże. No i to też był debiut naszego Tang Mao, miało coś takiego, 5,8 ocena, słabo. To jest ten CPS oczywiście, jeżeli nie pamiętacie, bo to takie nazwisko, wiecie. No ale dobra. Zobaczmy jeszcze raz. Druga szansa dla Tanga Miao, tym razem z Cangzhou Lions. Ciężkie te ich nazwiska i nazwy. No i przegrywamy 3-1. No ewidentnie coś tu nie zagrało. Tang miało 5,1 overalla, bardzo słabe występy Chińczyka albo Koreańczyka, nie pamiętam, <laughs> który był którym, przepraszam moich zawodników. No tak nie powinien się zachowywać Janusz Kosmek, menedżer poważnego klubu Lecha Poznań. No ale dobra, trudno. W każdym razie zobaczmy trzecie miejsce w tabeli, spadliśmy niestety, 2 punkty straty do Shanghai Port, ale tym razem po dwóch remisach jesteśmy na drugim miejscu w tabeli, także tam trzeci zespół trochę punktów potracił. No i jak widzicie, skład Kownacki na SPO, pan Janusz Kosmek eksperymentuje. Zobaczmy, debiut tego drugiego Chińczyka albo Koreańczyka na SPD i wygrywamy 2-0, Karlstrom i Balua. No i jak widzicie, Tiba wszedł za tego Sona, ale zobaczmy sobie, jak poradził. Tiba 6-4, a Son 7-2. Także Son bardzo obiecujący, nie wiem, czy debiut, w każdym razie bardzo dobre spotkanie. No i zobaczmy, druga szansa dla Son Yun-ho, tym razem na wyjeździe, no i wygrywamy 2-1 z Shenzhen FC, dwa gole Kownackiego, który odgrywa ostatnio bardzo ważną rolę w naszym składzie. No, ja jestem zadowolony i jak widzicie, pierwsze miejsce po 26 spotkaniach w lidze. No, zniknął Ishak, ale jest Artur Sobiech. No, ta wymiana jednak nie okazała się być dobrą, ponieważ oddaliśmy Sobiecha do jakiegoś zespołu Shandong Taishan i strzelił 11 bramek. Średnio, średnio to wygląda, no ale zobaczmy, 27 kolejka, Dalian Pro versus Lech Poznań. No i tutaj wygrywamy 2-1, Kownacki po raz kolejny z bramką, bardzo dobrze się spisuje Polak, który jest oczywiście u nas na wypożyczeniu z Fortuny Düsseldorf. No i w listopadzie przegraliśmy również z jakimś zespołem i czekają nas dwa ostatnie spotkania w lidze.
Bardzo ważne spotkania, bo jak widzicie, obecnie jesteśmy na pierwszym miejscu tabeli, ale mamy tylko 2 punkty przewagi nad Shanghai Port. Zarząd jest nie do końca zadowolony, 58 oceny, a teraz spotkanie z SN Shenhua, czyli trzecie miejsce w tabeli. No i zobaczmy, takie gwiazdy tutaj jak Peng Xingli, Yu Chanchao, bardzo dobrzy zawodnicy, naprawdę wybitni rozgrywający oczywiście. Naprawdę, to będzie ciężki mecz, ale zobaczmy, u siebie z trzecim miejscem w tabeli 2-2 remisujemy. No to daje nam gwarancję chyba, że oni już nas nie wyprzedzą. Daje to nam gwarancję drugiego miejsca w tabeli, ale teraz pytanie, jak poradził sobie Shanghai Port w swoim spotkaniu. Shanghai Port chyba przegrał albo zremisował i mamy nadal, nie, zremisował. Mamy 2 punkty przewagi nadal, także to jest spotkanie, które jest dla nas bardzo ważne. Ostatnie spotkanie w lidze, musimy co najmniej zremisować, żeby w ogóle myśleć o mistrzostwie. Kolejne gwiazdy Wu Xingshan i Cheng Huan. Naprawdę ten atak, no można zmiażdżyć, ale zobaczmy, jak to wyjdzie. Fellaini tutaj jest. O, i Sobiech na lewym skrzydle. Okej, zobaczmy. Artur Sobiech versus jego były zespół i wygrywamy 2-0. No nie dajemy okazji Sobiechowi do strzelenia bramki. Znaczy może okazja była, ale niewykorzystana. No i mamy Mistrzostwo Chin. Lech Poznań oficjalnie jest najlepszym zespołem, jeśli chodzi o zespoły chińskie i Lech Poznań. <laughs> Taka nietypowe połączenie. W każdym razie 57 punktów. Shanghai Shenhua wyprzedził jeszcze Shanghai Port, który przegrał swoje spotkanie, a Shanghai Shenhua wygrali bodajże. Także no jeszcze tutaj małe rotacje w tabeli pod koniec, ale najważniejsze jest to, że Lech Poznań zwycięża Ligę Chińską. W pucharze odpadliśmy w 1/8, ja tego wam nie pokazałem, nie wiem, czemu tego nie nagrałem. Jeśli chodzi o królów strzelców, to Amaral i Kamiński dosyć wysoko, no i Sobiech. Szkoda, że nie dałem mu szansy, bo może byłby naszym najlepszym strzelcem. Myślałem, że Kownacki będzie mieć więcej bramek i Ishak pod koniec spowolnił, za to Kownacki na początku mało co strzelał. No ale zobaczmy statystyki naszych zawodników. Tutaj Amaral, najlepszy strzelec, 14 bramek, tak jest, Portugalczyk, 30 lat. Ishak 12 bramek, również solidnie. Kamiński 11 bramek i 5 asyst, bardzo obiecujący sezon, no i myślę, że teraz z powodzeniem uda mu się zagrać po prostu w Wolfsburgu, bo tam przechodzi od następnego sezonu. Kownacki, bardzo fajny sezon, Balua również, szczerze mówiąc pierwszy raz słyszę o tym zawodniku z WKS-u. Pedro Tiba, całkiem fajnie, szkoda, że mu overall spadł, ale to wiadomo, zagraliśmy tylko jeden sezon. Lech Poznań mistrzem Chin, bardzo No bardzo tutaj chwalebny <laughs> tytuł, myślę, że można tak powiedzieć. No i zobaczmy jeszcze naszych nowych zawodników, Son Yun-ho. Okej, fajnie, 6,5, solidnie, 2 gole, 5 asyst, podoba mi się. No ale tak miało, no dramat, no dramat, to nie wyglądało dobrze, zdecydowanie to nie wyglądało dobrze i mam nadzieję, że go Lech Poznań sprzeda po tym sezonie, bo średnio, ewidentnie impostor, ale to by było na tyle dzisiaj. Jeżeli chcecie więcej eksperymentów w FIFA 22 albo 3, no to dajcie znać, takie na pewno się jeszcze pojawią. To był taki testowy odcineczek, mam nadzieję, że Wam się podobał, jeżeli tak, no to klasycznie łapeczka w górę, subskrypcja, dajcie znać w komentarzu jakiś pomysł na odcinek może, no ja lecę, siemano.